Zastanawialiście się, jak jest stworzone Pet Simulator Z? Zaraz wam pokażę. Jeszcze zanim zaczniemy, chcę podziękować QWERTY za tego fanarta i Big Kubuś za wsparcie mnie, użycie kodu BROTTV. Dzięki. Słuchajcie, Pet Simulator Z to jest taka totalna podróba z jeden do jeden Pet Simulator X, tylko że mm, jest tutaj o wiele rzeczy bardziej przyjazna dla graczy. Macie wszystko odblokowane, nie ma tyle Robuxów, prawdopodobnie nie ma aż tyle Robuxów jak w Pet Simulator X. E, Jak to wygląda? E, Osoba, która się zwie Small Games, czyli nie Big Games, a Small Games, <laughs> tworzy na swoim streamie, to widać, jak widzicie, tu jest jego stream i na tym streamie on teraz tworzy właśnie Pet Simulator X, jak możecie sobie zauważyć. To jest bardzo ciekawe, zobaczcie, on ma oczywiście fejkowe konta, ten, te, ta gra jest bardzo ukryta, musicie dostać się na jego Discord, żeby tam dostać link i tak dalej, być na tym Discordzie, żeby grać w tę grę. Ponieważ no Preston ją czy inne osoby, moderacja ją raport, reportuje, no i jest szybko usuwana. No i powiem wam szczerze, że ta gra Pet Simulator Z zdobywa bardzo dużą popularność. Tylko ja zauważam jedną wadę tej, tej gry. Tak wygląda tworzenie. Jak widzicie, tutaj ludzie są na streamach, ponad tysiąc trzysta osób i on tutaj tworzy właśnie te nowe światy, nowe postacie. Tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. No dość ciekawa opcja, robi tu nowe ikonki nowych walut i tak dalej. Słuchajcie, wadą tego jest taka, taka, że tu możecie mieć wszystko naprawdę w małym czasie, po małym czasie, grając bardzo mało, możecie mieć większość rzeczy odblokowaną. Co jest moim zdaniem minusem, bo tego typu gry, oczywiście wy się cieszycie, macie wszystko na maksa, uhuhu, tylko problemem te, takiego typu gier, jeżeli macie wszystko od razu, jest to, że ona się szybko nudzi i update'y muszą być, nie wiem, co tydzień lub co pięć dni, co trzy dni, żebyście się nie znudzili. Więc niestety to jest minus tego typu gierek, ale no zobaczymy. Ja czekam, aż będę mógł sobie w nią potestować i dzisiaj na pewno będzie z tej gierki e, odcinek na kanale. Dajcie znać, co myślicie na temat tej gry. No cóż, tu w ogóle jest odcinek właśnie, patrzcie, wszystkie huge caty odblokowane i tak dalej, no, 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 no masakra, nie? <laughs> Ciekawe, zobaczymy. Do zobaczenia.